Wyobraźmy sobie na chwilę starożytny Babilon, najbogatsze miasto ówczesnego świata. A mimo to większość jego mieszkańców, no cóż, ledwo wiązała koniec z końcem. Brzmi jakoś znajomo, prawda? Niesamowite jest to, że mijają tysiące lat, a my wciąż zadajemy sobie to samo pytanie. Dlaczego w świecie, który wręcz ocieka bogactwem, tak wielu osobom trudno o finansowy spokój? No i okazuje się, że odpowiedź na to pytanie wcale nie jest jakaś super skomplikowana. Co więcej, ona czeka na nas w mądrości starożytnych. Te proste, naprawdę proste prawa, które rządziły pieniędzmi tysiące lat temu, działają z dokładnie taką samą siłą dzisiaj. I właśnie dlatego w tym materiale zajrzymy do prawdziwego klasyka, książki Najbogatszy człowiek w Babilonie. Zobaczymy, że kryją się tam niezwykle proste, ale serio super skuteczne lekcje. A co najlepsze, każdą z nich można zacząć stosować praktycznie od zaraz. Dobrze, to jaki mamy plan? Bardzo prosty. Zobaczymy trzy kluczowe lekcje prosto z Babilonu, potem jedno konkretne zadanie do zrobienia, a na koniec sprawdzimy, dla kogo tak naprawdę jest ta książka. Zaczynajmy. No to jedziemy. Lekcja pierwsza. Płać najpierw sobie. I od razu trzeba to powiedzieć, to jest absolutny fundament. Serio, jeśli zignorujemy tą zasadę, cała reszta po prostu nie zadziała. Wsłuchajmy się w to. Część wszystkiego, co zarabiasz, należy do ciebie. Proste, prawda? A teraz pomyślmy. Płacimy właścicielowi mieszkania, płacimy w sklepie spożywczym, płacimy za telefon, płacimy wszystkim, tylko nie sobie. A przecież ta zasada mówi jasno, jakaś część tych pieniędzy musi zostać z nami, na dobre. I tu dochodzimy do sedna. Zanim opłacimy jakikolwiek rachunek czy pójdziemy na zakupy, musimy systematycznie odkładać co najmniej 10% tego, co zarobiliśmy. A jak to zrobić w praktyce? Chyba najprościej na świecie. Ustawiamy automatyczny przelew na osobne konto oszczędnościowe, najlepiej w dniu wypłaty. Okej, czyli mamy już pierwszą zasadę. Ale oszczędzanie to dopiero pierwszy krok. Pieniądze schowane do szuflady, no cóż, nie zbudują nam majątku. Muszą zacząć pracować. I tym sposobem płynnie przechodzimy do lekcji drugiej. Posłuchajcie tej metafory, bo jest genialna. Każda zaoszczędzona złotówka ma stać się naszym niewolnikiem, który haruje, żeby zarobić dla nas kolejne pieniądze. Chodzi o to, by zbudować całą armię takich złotówek pracowników, którzy generują nam dochód 24 godziny na dobę. A w praktyce to po prostu inwestowanie naszych oszczędności w coś, co samo generuje dochód, żeby wykorzystać potęgę procentu składanego. Dobra, czyli płacimy sobie, a nasze pieniądze zaczynają dla nas pracować. Super. Ale pojawia się nowe niebezpieczeństwo. Możemy to wszystko stracić. I tu na scenę wkracza trzecia, niezwykle ważna lekcja.
Zasada jest bardzo prosta. Chronimy swój kapitał przed stratą, a inwestujemy tylko i wyłącznie po rozmowie z ludźmi, którzy naprawdę znają się na pieniądzach. A praktyczne zastosowanie? Zanim podejmiemy jakąkolwiek decyzję inwestycyjną, idziemy po radę do kogoś z doświadczeniem, a nie do, wiecie, kogoś, kto coś tam słyszał. To tak jak z bólem zęba. Idziemy do dentysty, a nie do mechanika samochodowego, prawda?
W książce jest zresztą świetna historia, która to idealnie pokazuje. Główny bohater, Arkad, też kiedyś zaczynał. I swoje pierwsze, ciężko uzbierane pieniądze powierzył Azmurowi, który robił cegłów.
Azmur miał za te pieniądze kupić rzadkie klejnoty. No ale problem był taki, że facet znał się na cegłach, a nie na biżuterii. No i został oszukany, przywiózł jakieś bezwartościowe szkiełka, a Arkad stracił wszystkie swoje oszczędności. Morał jest chyba oczywisty.
Okej, teoria teorią, ale bez działania nic się nie zmieni. Czas więc na część praktyczną. Jest jedno proste zadanie, które można zrobić w zasadzie od razu.
Zadanie jest banalnie proste i wdraża w życie pierwszą lekcję. Krok pierwszy. Otwieramy osobne konto oszczędnościowe, takie, którego używamy tylko do budowania majątku. Krok drugi. Ustawiamy na to konto stałe zlecenie przelewu na 10% naszych dochodów. Tyle. Kilka minut, a zmienia wszystko.
No dobrze, mamy więc trzy lekcje i jedno konkretne zadanie. Czas na werdykt. Dla kogo właściwie jest ta książka? Czy każdy powinien po nią sięgnąć?
Myślę, że sprawa jest dość jasna. Po pierwsze, to jest absolutne must read dla każdego, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z finansami. Po drugie, jeśli kogoś przetłacza ten cały skomplikowany żargon bankowy, to tutaj odetchnie z ulgą. To też coś dla tych, którzy szukają prostych, ponadczasowych zasad, a nie obietnic szybkiego miliona w tydzień. Po prostu solidne fundamenty.
I tak naprawdę cała ta starożytna mądrość sprowadza się do jednego. Można czytać, słuchać, oglądać, ale na koniec dnia liczy się tylko jedno. Działanie poprowadzi cię do sukcesów, których pragniesz. To działanie jest kluczem. Nic innego.
I z tym pytaniem chcę wszystkich zostawić. Jaki będzie ten pierwszy krok? Może właśnie to konto oszczędnościowe? A może coś innego? To już indywidualna sprawa. Najważniejsze, żeby w ogóle go zrobić.